Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj w serii Porozmawiajmy o poruszymy temat akceptacji siebie. Dlaczego akurat taki temat? Ponieważ bardzo często słyszę od osób, że ja jestem brzydka, ja jestem beznadziejna, ja się nie zmienię, ja nic nie osiągnę, ja wyglądam źle, nie wiem, jestem za niska, za gruba, za wysoka. I wiele takich osób jest ogólnie rzecz biorąc nieszczęśliwych. Jak to zmienić? Przede wszystkim trzeba zaakceptować siebie. Ale akceptacja siebie nie składa się tylko z jednego elementu. Nie chodzi tutaj wyłącznie tylko o nasz wygląd. Chodzi tutaj również o akceptację swojego charakteru, o akceptację swoich wad, ale nie na zasadzie takiej, okej, ja jestem leniwa, to ja teraz nic nie będę robić. Trzeba po prostu usiąść i powiedzieć sobie, okej, jestem fajna, ładna, ale zdarza mi się być leniwą. Taka jestem, ale muszę postarać się to zmienić. Oczywiście raz będzie lepiej, raz będzie gorzej, ale dążę do tego, żeby zniwelować tą moją wadę, a rozwinąć same zalety. Dlatego starajcie się zaakceptować siebie, swój wygląd, swoje miejsce zamieszkania, swoje wykształcenie, swoje umiejętności, predyspozycje, swój charakter. Bądźcie z siebie dumni, bądźcie dumni z tego, co robicie. A jeżeli chcecie robić coś, ale się boicie, to nie wahajcie się, bo potem będziecie zgorzkniałymi ludźmi. Jeżeli czujecie, że chcecie podróżować, ruszcie w podróż. Jeżeli czujecie, że chcecie stopować, stopujcie. Oczywiście zachowując wszelkie formy ostrożności, ale zagłębcie się w temat i zróbcie to, na co macie ochotę. Jeżeli macie jakieś dziwne hobby, którego się wstydzicie, to zastanówcie się, dlaczego się go wstydzicie. Boicie się odrzucenia? To jest głupie, bo jeżeli ktoś nie akceptuje was takimi, jakimi jesteście, to znaczy, że nie zasługuje na znajomość z wami. Dlatego zaakceptujcie wszystko, co się składa na waszą osobę. I pamiętajcie, jeżeli wy zaakceptujecie siebie, wtedy też będziecie mieli prawdziwych, autentycznych znajomych, którzy zaakceptują was, bo wy akceptujecie siebie. Nie będziecie wtedy nikogo udawać, a oni będą mieli szansę poznać was naprawdę. I wtedy będziecie mieli szansę stworzyć fajną, zgraną ekipę. Powiem wam, że może to się wam wyda dziwne, ale ja akceptuję siebie.
Wiadomo, wyglądam dość nieszablonowo, ale uważam, że jestem ładna. Może nie jestem miską świata, może nie należę do osób najchudszych, ale uważam, że wyglądam dobrze, że jestem osobą wesołą, uśmiechniętą. Oczywiście mam swoje gorsze dni, mam doły i to też akceptuję, bo to jest część mnie. Ale staram się, żeby tego było jak najmniej. Bardzo często słyszę pytanie, jak być szczęśliwym, jak siebie realizować. Nie ruszycie do przodu, jeżeli będziecie mieli problem z samym sobą. Musicie najpierw skupić się na tym, żeby polubić siebie, a wtedy polubicie swoje życie i będziecie szczęśliwi. Oczywiście to nie jest takie proste, bo ja w tej chwili troszeczkę upraszczam, ale będzie Wam dużo, dużo łatwiej. Oczywiście, jeżeli są rzeczy, których bardzo w sobie nie lubicie, a możecie je zmienić, to zmieńcie je. Nie wiem, jeżeli nie lubicie siebie w okularach, kupcie soczewki. Jeżeli nie lubicie swojego koloru włosów, przemalujcie go. Jeżeli nie podoba Wam się to, jak się ubieracie, wymieńcie garderobę. Zróbcie coś, żeby poczuć się szczęśliwymi. A jakie jest Wasze zdanie? Akceptujecie siebie? Uważacie, że akceptacja jest czymś pozytywnym, czy też czymś złym, czyli taką zarozumiałością? Piszcie mi proszę to wszystko w komentarzach. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Trzymajcie się, cześć!